Witam w kolejnym odcinku i dzisiaj dlaczego popełniamy często te same błędy pomimo wzrostu naszej świadomości. Jak najlepiej, jak zawsze na przykładach, a więc przychodzi styczeń i mówimy sobie, pójdziemy na siłownię, schudniemy. No i zaczynamy swoją przygodę z treningami. Na początku idzie dobrze, ale później się poddajemy i przestajemy trenować w ogóle. Często jest tak, że co obserwuję od lat, ludzie wchodzą na siłownię, przychodzą na siłownię w styczniu i już w połowie lutego tych ludzi nie ma. Niektórzy oczywiście wytrzymują nawet krócej, po miesiącu, po 4 tygodniach już ich nie ma. Kolejny przykład. Chcemy oszczędzać pieniądze. Chcemy oszczędzać, aby później może na przykład w przyszłości inwestować. No i zaczynamy pieniądze odkładać. Na początku idzie nam dobrze, ale dochodzimy do tego momentu, gdzie przestajemy to robić. Nagle coś nas dopada i przestajemy te pieniądze oszczędzać i wracamy do punktu wyjścia. Dlaczego tak się właśnie dzieje? Co jest powodem, że zaczynamy coś robić i coś nie kontynuujemy, co mieliśmy w planach? Tak jak powiedziałem, wzrost świadomości o problemie czy o wyzwaniu jest ważny, ale jeżeli nie zostanie usunięta ta blokada, która powoduje, że nie dbamy na przykład o siebie, że nie zostanie usunięty właśnie ten program w naszej podświadomości, który powoduje, że wydajemy pieniądze, to będzie nam bardzo, bardzo ciężko z tym się w ogóle uporać. Dlaczego? Dlatego, że ten program, który mamy w podświadomości, w tym naszym umyśle emocjonalnym, jest kilka lub kilkanaście razy silniejszy od naszego myślenia logicznego, od naszego mózgu logicznego. Dlatego, że jak twierdzą psychologowie, naukowcy, aż 90% naszego życia kieruje się z podświadomości, a więc z tego programu, który mieliśmy wgrany w wieku od 0 do 6 lat. A więc bardzo nam trudno będzie się tego pozbyć na poziomie logicznym. Jego jedynym rozwiązaniem tego jest praca z emocjami, uwalnianie tych emocji właśnie z ciała, z podświadomości, które pomogą nam później właśnie w czy dbaniu o sylwetkę, czy zmianie różnych nawyków, czy po prostu na przykład, tak jak powiedziałem wcześniej, w oszczędzaniu i inwestowaniu pieniędzy. Wszystko jest w naszym umyśle podświadomym, a więc przede wszystkim usuwamy emocje związane z tym zagadnieniem. Kiedy uwolnimy te emocje, wtedy znacznie łatwiej nam będzie zmiana lub budowa nowych nawyków. Wtedy czy odchudzanie, czy zarabianie pieniędzy, czy odkładanie pieniędzy, czy inwestowanie pieniędzy przyjdzie nam znacznie łatwiej. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, to zapraszam również na mój kanał na YouTubie Życie bez limitów oraz Niemiły Facet. Tam również mówię o tych sprawach, które w naszym życiu są bardzo, ale to bardzo ważne. Pozdrawiam.